Uroczystości, na którą czekaliśmy dość długo. W kalendarzu w okolicy jest wiele, wiele dzisiaj imprez i dziękujemy Wam Państwo, że pośród tych wszystkich imprez masowych wybraliście naszą imprezę, okoliczności otwarcia muralu, który został przygotowany z okazji 110-lecia OSP Choceń, które co prawda nastąpi w przyszłym roku, ale zaczęliśmy powoli się przygotowywać. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Chocenia, przyjaciele naszej jednostki, serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na uroczystości otwarcia muralu Ochotniczej Straży Pożarnej w Choceniu. Dzisiejsze wydarzenie ma dla nas wymiar szczególny, bo nie tylko patrzymy, za chwilę ujrzymy piękne dzieło sztuki, ale przede wszystkim to symbol naszej 110-letniej historii, tradycji i zaangażowania. Witam wśród nas znakomitych gości, a jest z nami gospodarz, wójt gminy Choceń, pan Roman Nowakowski. Wraz z radnymi witam serdecznie marszałek województwa kujawsko-pomorskiego, panią Anetę Jędrzejewską. Witam przewodniczącego Rady Powiatu, a zarazem naszego strażaka, Dawida Dalmana. Witam sekretarz gminy, panią Agnieszkę Świątkowską. Szanowni Państwo, i witam serdecznie i proszę. Witam wykonawcę muralu, artystę pana Adama Wirskiego, znanego jako Kruk Maluje. Myślę, że większość mieszkańców Chocenia zdążyło go poznać, bo gościł tutaj u nas w remizie. Praktycznie tydzień dzielił się tymi wszystkimi wspaniałymi historiami. Myślę, że będzie później okazja, żeby jeszcze porozmawiać. Witam także wszystkich mieszkańców Chocenia. Brawa dla pana Adama, przyjaciół naszej straży, druhny, druhów, a przede wszystkim dzieci, dla których przygotowaliśmy moc atrakcji. Tutaj jest nasza drużyna animacyjna. Wielkie brawa dla druhenek OSP Choceń. One misternie od kilku dni przygotowują te wspaniałe dzieła, warkocze, malowanie twarzy, balony i jeszcze wiele, wiele innych rzeczy, których nie będę zdradzał. Szanowni Państwo, to dzięki Wam wszystkim ten mural mógł powstać, bo jest owocem naszej wspólnoty i dowodem na to, że razem możemy osiągnąć wiele. Mural, który za chwilę odsłonimy, to pamiątka czekającego, jak wcześniej mówiłem, w przyszłym roku 110-lecia, ale nie powstałby, gdyby nie wsparcie wielu osób, mieszkańców, darczyńców, przyjaciół jednostki. To jest prezent od społeczności dla strażaków, którzy od pokoleń stoją na straży bezpieczeństwa naszej gminy. Szanowni Państwo, dzień dobry. To wydarzenie ma charakter wyjątkowy.
Nasza jednostka jest prawdopodobnie, używamy tutaj słowa prawdopodobnie na wypadek, gdyby ktoś sprawdził, a my sprawdzaliśmy, pierwszą w województwie kujawsko-pomorskim jednostką, która wykonała taki mural, a na pewno pierwszą w powiecie włocławskim. I ta historia właśnie jest upamiętniona za nami. Wielkie brawa należą się Wam. Dzisiejsze odsłonięcie niech będzie wyrazem szacunku dla tych, którzy byli przed nami i byli inspiracją dla młodych oraz dla tych, którzy będą kontynuować tę piękną misję. Szanowni Państwo, czas najwyższy, mieszkańcy już wiedzą, jak wygląda ten mural. Ci, którzy nas obserwują w mediach społecznościowych, zapewne też wiedzą, ale wiem, że jest kilka osób, które jeszcze nie widziało tego muralu, a o pomoc w otwarciu poprosimy wójta gminy Choceń, pana Romana Nowakowskiego.